Dobry wieczór Państwu. Witam w kolejnym czterdziestym pierwszym odcinku Co słychać? Ja nazywam się Aneta Duraj, a moim dzisiejszym gościem jest pani poseł na Sejm Magdalena Sroka. Witam serdecznie po raz kolejny pani poseł w naszym programie.
Dzień dobry pani redaktor, witam państwa.
Pani poseł, na początek chciałam przeczytać pani fragment posta, bo jest on naprawdę ba- bardzo obszerny, od naszego internauty. Od początku roku walczymy z przepisami, jakie spowodował Polski Ład. Ceny rosną, my ledwo podnieśliśmy się po lockdownach spowodowanym kowidem. Mali przedsiębiorcy już nie radzą sobie z tak zwanym Polskim Ładem. To kole... Chwilkę, bo tutaj zgubiłam. To kole... kolejne podatki, kolejne podwyżki, tak zwane zdrowotne, to również kolejny podatek. Czemu pozwolono na taki nieład? Czy chodzi o to, aby zlikwidować małe, średnie firmy w Polsce? Powoli mamy tego dość. Jest tam dalszy fragment, ale już tego nie będę czytać, bo tam się pojawiają niestety niecenzuralne słowa. Jest to jeden z naszych lokalnych tutaj przedsiębiorców, co jest przykre. Właśnie pani poseł, czy myśli pani, że da się to jakoś cofnąć, że da się pomóc polskim przedsiębiorcom i no, czy chodzi o zlikwidowanie małych polskich przedsiębiorców, jak tu pisze nasz internauta?
Już od kilku miesięcy jako Porozumienie dość głośno mówiliśmy o tym, że przepisy Polskiego Ładu uderzą właśnie głównie w małych, średnich, tych mikroprzedsiębiorców w całej Polsce. Te przepisy są źle napisane, są błędne, jest w nich bardzo wiele, myślę, jeszcze niespodzianek, o których dzisiaj nie wiemy, ponieważ ten siedmiusetstronicowy akt prawny, który wyszedł z Sejmu, no, nie zostawił na nim suchej nitki żaden księgowy, kadrowy czy przedsiębiorca w Polsce. Mówiliśmy o tym i jeszcze na początku, prowadząc rozmowy z premierem, z PiS-em o tym, że powinniśmy zwiększyć kwotę wolną od podatku do trzydziestu tysięcy, powinniśmy podnieść próg podatkowy, natomiast nie możemy obciążać pracodawców, przedsiębiorców dodatkowymi daninami, podatkami i nie możemy powodować, że system podatkowy będzie takim najbardziej skomplikowanym systemem podatkowym w Europie.
No i niestety nie chciano nas słuchać. Przez miesiące słyszeliśmy tylko taką tępą propagandę z ust rządzących, że to będzie wielki sukces, że na tym Polskim Ładzie, tak zwanym Polskim Ładzie, bo dzisiaj to jest antypolski chaos. I tutaj zgadzam się z internautą, który napisał, te przepisy wprowadziły niezwykły bałagan, za który osobiście odpowiada premier Mateusz Morawiecki, odpowiada Ministerstwo Finansów. Jeszcze w trakcie tych negocjacji, które prowadziliśmy, bo nie jest tajemnicą, że dziś nie jesteśmy częścią rządu właśnie przez krytykę Polskiego Ładu, właśnie przez to, że nie chcieliśmy się zgodzić na to, żeby wprowadzić tak chaotyczny i zły, niekorzystny system podatkowy. O tyle, o ile można rozmawiać o tym, że należałoby system podatkowy w Polsce zmienić, należałoby go ułatwić, to na pewno nie doprowadzać do sytuacji, w której przedsiębiorcy dziś zmagający się z tą post-covidową, a nawet jeszcze covidową rzeczywistością, dodatkowo muszą zmagać się z wyzwaniami, które stawia Polski Ład. Co w tej chwili możemy zrobić? No jedynym, najrozsądniejszym ruchem w tej chwili byłoby zawieszenie zapisów Polskiego Ładu dotyczących kwestii podatkowych, pozostawiając kwotę wolną od podatku i podwyższony próg podatkowy. Zawiesić i od czego zacząć? Przede wszystkim od szerokich konsultacji z przedsiębiorcami, z pracownikami, z pracodawcami, z organizacjami pozarządowymi. Potrzebna jest zmiana, ale nie wprowadzana w taki sposób, nie nakładająca dodatkowe daniny, a ułatwiająca prowadzenie biznesu w Polsce. Czy rząd tym razem nas posłucha? Nie wiem, nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie. Chciałabym, żeby tak było. No, my jako Porozumienie ponieśliśmy wysoką cenę, nie jesteśmy w rządzie. Najłatwiej byłoby z niejednej perspektywy pewnie również chwalić przez ostatnie miesiące, natomiast absolutnie ja wychodzę z założenia, że w polityce jest się po to, żeby ulepszać przepisy, które potem przekładają się tak naprawdę na naszą codzienność, a nie je pogarszać, nakładając kolejne daniny. No, w tej chwili jedynym możliwym ruchem byłoby absolutne zawieszenie i wyrzucenie do kosza tych zapisów podatkowych Polskiego Ładu.
Mhm. Nie jest tajemnicą, że na Polskim Ładzie również ucierpią samorządy i to bardzo mocno. Nie tak dawno rozmawiałam z wójtem Błażejem Konkolem, no i on też miał nietęgą minę, ponieważ koszty utrzymania szkół chociażby i innych ośrodków związanych z, z gminą, no drastycznie wzrosną i na pewno też nie na tym się skończy. Co Pani sądzi, jak, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o samorządy? Jest Pani też z nimi blisko związana.
No ja tutaj też jestem pełna obaw, ponieważ od początku roku słyszymy bardzo mocno, jak Polski Ład uderza w osoby zatrudnione.
obniżając im wynagrodzenie, czy są to nauczyciele, funkcjonariusze służb mundurowych, a nawet emeryci. Słyszymy o tym, że przedsiębiorcy, no wiemy o tym doskonale, że przedsiębiorcy przez właśnie podniesienie tej składki zdrowotnej zdecydowanie więcej danin będą musieli płacić, borykając się jeszcze z podwyżkami cen energii, ale także samorządy. Samorządy oczywiście w tej chwili są zalewane środkami na inwestycje. Tak usłyszałam również w Ministerstwie Finansów od jednego z wiceministrów, z którym rozmawiałam. Plan ogólnie był taki, aby zalać, przedsiębi- zalać samorządy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim środkami na inwestycje i w międzyczasie zastanowić się, jak ma wyglądać finansowanie samorządów. Bo przez te zmiany, które wprowadzone są w Polskim Ładzie, wiemy o tym, że wpływy do samorządów będą zdecydowanie niższe i bieżące utrzymanie samorządów będzie no, coraz trudniejsze. I jest to ogromne wyzwanie. Dzisiaj samorządowcy oczywiście przyjmują środki na inwestycje, no bo jak mieliby tego nie robić? Zawsze działają przecież w, w, sprawie, w imieniu swoich mieszkańców, to czemu mają nie budować dróg, czy budować nowych szkół, czy przedszkoli? Natomiast samorząd to nie tylko inwestycje, samorząd to też bieżące funkcjonowanie. I tak naprawdę ten rok przyniesie nam propozycję tego, w jaki sposób zorganizować system finansowy dla samorządów. My jako Porozumienie, wspólnie zresztą z Koalicją Polską, przedstawiliśmy stanowisko, które wypracowaliśmy z Związkiem Miast Polskich. Takie stanowisko, które mówi o tym, że należałoby zwiększyć udział w picie i w cicie, a także dać samorządom udział w wacie. Tym bardziej, że w tej chwili, w momencie, kiedy mamy tak ogromną inflację, czyli tą drożyznę, to budżet państwa na tym korzysta. Te miliardy wpływają do budżetu państwa. W tej chwili uważam, że należałoby się podzielić z samorządami, tak żeby ich bieżące, normalne funkcjonowanie nie było oparte jedynie na tym, czy ktoś szerzej uśmiecha się do rządzących i może liczyć na środki z inwestycji, czy też nie. Samorząd powinien być taki, jaki żeśmy go tworzyli tak naprawdę od trzydziestu lat. Powinniśmy oddać tą część właśnie w ręce lokalnych społeczności, które, które dziś, którym dziś jest tak naprawdę możliwość takiego normalnego funkcjonowania trochę odbierana. Ale tak jak powiedziałam, niestety ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok to będzie rok, w którym myślę, że będziemy mogli spodziewać się ustawy, która wyjdzie znowu z Ministerstwa Finansów, co mnie bardzo martwi z perspektywy tego, jak wyglądała Polski Ład i ta ustawa podatkowa wychodząca z Ministerstwa Finansów. Co ciekawe, w momencie, kiedy rozmawiałam jeszcze z młodymi wiceministrami, którzy tworzyli w dużej mierze zapisy Polskiego Ładu, myląc przychód z dochodem. No, kiedy zwróciłam im na to uwagę, to usłyszałam, że to są eksperci od skali makro. Także szanowni państwo, niestety ci eksperci od skali makro no, będą nam w tej chwili szykować również przepisy dla polskich samorządów i to no, trochę, trochę też mnie martwi. Zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że zachowa-, będziemy mogli zachować tą równowagę, która dawała samorządom możliwość funkcjonowania, rozwijania się, samemu wychodzenia z inicjatywami, a nie tylko realizowania inwestycji, które zostaną wskazane przez rząd.
Mhm. Czy grozi nam ogromny kryzys? Czy wrócimy do początku lat dziewięćdziesiątych, bo tak wiele osób się obawia, internauci złorzeczą, no niestety sytuacja nie jest różowa.
Nie jest ciekawa, tym bardziej że patrząc na ceny energii, które już tak naprawdę dotykają wszystkich. Słyszeliśmy w którymś momencie z ust wicepremiera Sasina, że podwyżek za energię nie będzie. Natomiast z tymi podwyżkami borykamy się wszyscy. Ceny gazu idą w górę i tutaj też znowu rządzący bardzo sprytnie próbują zwalić całą tą winę na Unię Europejską, ale tak nie jest. W dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy Polska wygrała z Gazpromem kwestię naliczeń za przesyły gazu, okazało się, że Ministerstwo Aktywów Państwowych postanowiło zejść z tak zwanej reguły, która uzależniała cenę gazu od ceny gazu, która była powiązana z ceną ropy, która dawała nam no, w miarę stabilną cenę. One oczywiście, ta, ta, ta cena z, przez to, że Gazprom podnosił kwoty, wzrastała. Natomiast będąc uzależniona od ropy, nie mogła wystrzelić w górę. Natomiast co zrobił polski rząd i P G, P G N I G tak naprawdę? Wycofała się z tego. Postanowili przy-, przejść na ceny rynkowe. I dzisiaj tego ponosimy niestety konsekwencje. Przeszli na ceny rynkowe, Gazprom podniósł ceny i dzisiaj płacimy zdecydowanie wie-, więcej. Mielibyśmy podwyżki, natomiast nie aż takiej wysokości, gdybyśmy pozostali na stałej formie, starej formie rozliczenia. No i co, czy nam grozi, grozi sytuacja, z którą sobie w którymś momencie nie poradzimy? No nie, ja nie chciałabym aż tak pesymistycznie do tego podchodzić. Oczywiście sytuacja jest bardzo ciężka i niestety będzie bardzo dużo do zmiany i poprawy po tym, w co niestety z ubolewaniem serca muszę powiedzieć Zjednoczonej Prawicy, do czego nas druga kadencja PiSu doprowadza. To znaczy no, ten konflikt z Unią Europejską, tak naprawdę granie na izo-, na izolowanie nas na scenie, na tej arenie międzynarodowej. Dzisiaj widzimy też, jak te rozmowy wyglądają. Dodatkowo no, ta sytuacja makroekonomiczna, która spowodowana jest podwyżkami po pandemii tak naprawdę źródeł energii. Do tego ten nieszczęsny Polski Ład, który uderza po kieszeni. Te wszystkie czynniki, jak zbierzemy do kupy, no powodują, że będziemy, uważam, naprawdę w ciężkiej sytuacji. Dwa, trzy lata to będzie moment, żeby tak naprawdę dojść do pewnego rodzaju stabilizacji, ale to będzie wymagało cofnięcia się przez rządzących, z, wycofania się z złych zapisów, złej strategii, którą przyjęli i trochę bardziej posłuchanie tych wszystkich, którzy dookoła nie chcą i nie podpowiadają, mając złe intencje. Podpowiadają i mówią w, i zawsze mówią w imieniu Polaków. No i chciałabym, żebyśmy jednak trochę optymizmu, z optymizmem patrzyli w tą przyszłość, chociaż wiem, że w tej chwili jest ciężko i to rzeczywiście jest bardzo ciężka sytuacja.
Mhm. Pani poseł, niestety afera goni aferę. Z racji tego, że zajmowała się Pani kontrolą operacyjną, chciałam Panią zapytać, co sądzi Pani o nieszczęsnej aferze Pegasusa.
Ja jako funkcjonariusz policji prowadziłam pracę operacyjną i również korzystałam z takich instrumentów, jakim jest kontrola operacyjna. No jeżeli chodzi o te wszystkie doniesienia, z którymi dzisiaj każdego dnia się spotykamy, o tym, że najpierw nie mamy Pegasusa, potem jednak okazuje się, że mamy tego Pegasusa. To jest potężne narzędzie tak naprawdę, narzędzie, które, którym dysponują służby innych państw i uważam, że również my powinniśmy takim narzędziem dysponować. Ale, i te ale jest bardzo ważne. Słyszymy z ust już teraz prezesa Kaczyńskiego, że jest narzędzie, jakim nazywane Pegasusem, ale jeżeli jest wykorzystywane, to jest zawsze wykorzystywane ze zgodą prokuratury i sądu. No i ja tutaj bym miała pewne wątpliwości. Dlaczego? Dlatego, że no, tak naprawdę nasze przepisy, nasze normy prawne, które określają stosowanie kontroli operacyjnej, tak naprawdę nie są absolutnie gotowe na Pegasusa i na taki system, który jest systemem pełnej inwigilacji. On wykracza poza to, co mamy określone prawem. Dlatego też nasze przepisy nie są na to przygotowane. Dlatego też ten Pegasus, jeżeli jest, nie potrafię odpowiedzieć, bo już dzisiaj zaczynamy obserwować dziwne ruchy z jego strony. Natomiast chciałabym, żeby taka komisja powstała. Ta komisja jest tak naprawdę w tej chwili jedynym narzędziem do tego, żeby wyjaśnić to, czy dochodziło do nadużyć ze strony służb i ze strony rządzących, bo taki system, który jest w dyspozycji jednej ze służb, no, bardzo łatwo pozwala uruchomić to urządzenie na daną osobę i jej telefon komórkowy czy komputer.
No, jeżeli ta komisja nie powstanie w tej kadencji, to uważam, że na pewno powinna powstać w przyszłej kadencji, bo tylko komisja śledcza tak naprawdę jest w stanie wyjaśnić, czy doszło do nieprawidłowości. No, niestety uważam, że raczej tak.
Czy dobrze zrozumiałam? Każdy obywatel może nie czuć się zbyt bezpiecznie, bowiem można wejść na jego komputer, telefon komórkowy, no i powiedzmy sprawdzić jego historię, nie wiem, przelewy, z kim rozmawiał. Tak to wygląda w tej chwili?
No, jeżeli, znaczy cały czas opieramy się tylko tak naprawdę o doniesienia różnych firm czy różnych instytucji, które trochę więcej wiedzą na temat funkcjonowania tego systemu Pegasus. I oczywiście no, słyszymy, że on ma takie możliwości, żeby zagłębić się w naszą historię, żeby tak naprawdę podszyć się pod nas, tak? Stać się nami i móc logować się zarówno do poczty elektronicznej, naszych kont bankowych, wszystkiego tego, czym naprawdę dysponujemy w naszym telefonie, który na co dzień towarzyszy nam praktycznie cały czas. No to jest bardzo niebezpieczne narzędzie. Uważam, że no, nie powinno być tak puszczone samopas dla jednej służby, która je wykorzystuje. No i, no i tyle, no trzeba to wyjaśnić. To oczywiście pozwala nam inwigilować w pełni, ale czy każdą osobę, nie wiem, ponieważ na szczęście słyszymy, że Izrael wycofał nam licencję na używanie tego sprzętu, ponieważ pewnie dochodziło do nieprawidłowości. No a poza tym tak naprawdę mieliśmy licencję na określoną ilość numerów telefonów i myślę, że służyły one głównie do inwigilowania i sprawdzania opozycji, czy nawet polityków wewnątrz obozu Zjednoczonej Prawicy, bo o tym też słyszymy. I, i, i wykorzystywanie po prostu politycznie tego narzędzia, czego robić absolutnie nie należy. I w tym jest problem.
Mówiła Pani o komisji. Czy jeżeli zawiązałaby się taka komisja, chciałaby być Pani jej członkiem?
Oczywiście no, w tej chwili kibicuję, żeby taka komisja powstała. Niestety tworząc małe koło parlamentarne, nie mamy swojego przedstawicielstwa w konwencie, a ustawa o powołaniu komisji śledczej mówi o tym, że może być jedenastu, których właśnie reprezentacja jest w konwencie. No w tej chwili nie ma takiej możliwości, chyba że inny klub zdecyduje się i zaproponuje mi taki udział. Ja z chęcią podzieliłabym się swoją wiedzą i I, i, i myślę, że wartością byłabym dodaną, ale to mówię, rozmowa o personaliach w tej chwili nie ma <laughs> najmniejszego sensu. Myślę, że teraz warto powalczyć o to, żeby ta komisja powstała.
Mhm. Pani poseł, przejdźmy do troszeczkę przyjemniejszych spraw. Wiem, że czynnie uczestniczyła Pani w tym roku w zbieraniu pieniędzy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Proszę powiedzieć, co Pani wystawiła na licytację, no i ile funduszy udało się Pani zebrać?
Rzeczywiście od, od czasu do czasu angażuję się w różne charytatywne akcje. WOŚP był jedną z nich. Jeszcze w końcówce zeszłego roku przeprowadziłam akcję Poseł od Świętego Mikołaja, gdzie dwumetrowe misie jeździły do, w różne części naszego województwa do dzieci i trafiały do nich i misie, i paczki świąteczne, ale również WOŚP był tą akcją, w którą się zaangażowałam. No, wystawiałam tak, wiecie Państwo, trochę, będąc w tej polityce jest tak strasznie mało czasu na, na, na coś przyjemnego i tak sobie pomyślałam, że może przyjemne z pożytecznym, zaproponowałam wspólną przejażdżkę konną i oczywiście została wylicytowana. Gratuluję serdecznie osobie, która wylicytowała. Czeka nas na pewno wspaniałe popołudnie czy przedpołudnie w siodle. Mam nadzieję, że w powiecie gdańskim. Także no, udało się kilkaset złotych zebrać do skrzynki, do puszki tej naszej z Pruszcza Gdańskiego, także <laughs> akcji. Także cieszę się, że mogłam się też dołożyć się tym groszem przysłowiowym do tej no, dobrej akcji, która już nam tyle lat towarzyszy i, i, i mam nadzieję, że będzie zawsze towarzyszyć.
Mhm. Ja wiedziałam, że też jako Porozumienie zbieraliście pieniążki, tak?
Tak, oczywiście jako Porozumienie również wystawiliśmy na aukcji jeden dzień udziału czy pobytu w kole parlamentarnym, czyli możliwość obejrzenia tej polityki trochę od kuchni, czyli jak ten dzień wygląda z perspektywy każdego posła i senatora, bo w naszym klubie parlamentarnym, w kole parlamentarnym jest również pan senator Józef Zając. Pokażemy właśnie, jak, jak to wszystko wygląda od tej drugiej strony i też zachęcam jeszcze do licytowania, ponieważ ta licytacja jeszcze jest wystawiona na Allegro, także jeszcze można licytować. Ona jest już z tego, co ostatnio zerknęłam okiem, przebiła tę, tą moją ofertę, którą <laughs> złożyłam, ale, ale cieszę się, bo to zawsze na dobry cel, a przy okazji będzie można zobaczyć i Sejm, i naszą pracę w kuluarach.
Mhm. Państwa również zachęcamy do licytowania. A ja pani poseł dziękuję za dzisiejsze spotkanie. No i mimo wszystko życzę sobie i, i wszystkim naszym internautom, żeby ta sytuacja związana z Polskim Ładem zmieniła się i żebyśmy się obudzili za jakiś czas no, w bardziej przyjaznym kraju, przyjaznym dla przedsiębiorców, dla samorządów, no i dla zwykłego obywatela. Miłego wieczoru pani życzę i do zobaczenia.
Bardzo dziękuję, do zobaczenia i do usłyszenia. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
A Państwu bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i zapraszam za tydzień na kolejne Co słychać. Jeżeli podoba Ci się praca Północnej T V i chcesz nas wesprzeć, to zachęcamy, postawcie nam kawę. Dziękuję serdecznie i miłego wieczoru. Do zobaczenia.
Polecamy również zobaczyć, Co słychać odcinek czterdziesty oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału. A jeśli podoba Ci się nasza praca, to możesz nas wesprzeć, stawiając nam kawę. Wystarczy kliknąć w trzy kubeczki.